Z tej strony Kacper, znaczy przepraszam was za ścinki. To jest ogólnie takie. Mam jedno do was pytanie. Jakie byście chcieli gry, żebym nagrywał? O tak oto. Oczywiście napiszcie w komentarzach. Ja bardzo będę chciał i na następny odcinek ja wam powiecie. No oczywiście mam tutaj różne gry. Już wam pokażę, co mam. To jest gra. Kurde. Wy nic nie widzieliście. Oczywiście tam to była gra. Stickman Dismount jest grą. Pou, My Talking Angela, mam jeszcze Minecraft PE. I jak na przykład żadna z gier wam się nie będzie podobać, to po prostu będzie. Piszcie mi w komentarzach, jakie chcielibyście, żeby ogólnie były. Okej, więc także dzięki za oglądanie i cześć.